Cześć, zostałem wybrany do tego zadania, do tego wyzwania przez Cezarego Kutasa, co jest ironią, bo mamy tak samo na imię, ale postanowiłem to, znaczy miałem tego nie robić, ale postanowiłem, że zrobię to w sposób elegancki i dystyngowany, a nie jak większość i do tego jeszcze jak te cioty z kufla. Trzeba zrobić to po męsku, także cóż innego jak nie harnaś będzie najlepszy. Demonstracja, ten co zawsze. Jedziemy. Piana się nie liczy. No. Także masz za swoje. Chciałeś, zagrałeś jak baba, przegrałeś. Dzięki.